Zadanie dziesiąte, matura rozszerzona 2023. Określamy kwadraty pierwszy, drugi i trzeci i tak dalej następująco. Kwadrat pierwszy jest kwadratem o boku długości a, K2 jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na każdym innym boku kwadratu pierwszego i dzieli ten bok w stosunku 1 do 3 i tak dalej, i tak dalej, aż Kn jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu Kn-1 i dzieli ten bok w stosunku 1 do 3. Obwody wszystkich kwadratów określonych powyżej tworzą nieskończony ciąg geometryczny. Na rysunku przedstawiono kwadraty utworzone w sposób opisany powyżej. Oblicz sumę wszystkich wyrazów nieskończonego ciągu. Zapisz obliczenia. Ten najdłuższy bok A uznamy sobie za pierwszy wyraz jakiegoś ciągu A1. I tutaj skorzystajmy z tego rysunku. Weźmy sobie tutaj ten fragment, gdzie ten bok kwadratu został podzielony w stosunku 1 do 3. Skoro to zostało podzielone na 4 części, tutaj mamy 3 czwarte A. A teraz w takim razie ten drugi bok ma długość 1 czwarta A. Z twierdzenia Pitagorasa łatwo można wyliczyć, że przeciwprostokątna, czyli przekątna tego kwadratu, ma długość taką, czyli pierwiastek z 10 podzielony przez 4 razy A. To było w przypadku A2, ale zobaczmy, że tę własność sobie możemy przenieść na każdy kolejny kwadrat. Jak sobie weźmiemy an plus 1, to za każdym razem będziemy to konstruować w następujący sposób. Tu mamy 3 czwarte an, 1 czwartą an, pierwiastek z 10 podzielony przez 4 razy an. Ciąg tych boków możemy sobie określić jako an równa się a, które jest pierwszym wyrazem tego ciągu, razy pierwiastek z 10 podzielone przez 4 do potęgi n minus 1. Taki ładny ciąg geometryczny nam tu wyszedł. Natomiast to jest ciąg dotyczący boków kolejnych kwadratów, a nas interesuje obwód. Czyli zaczniemy sobie od tego, że L od 1, no to się równa 4 razy A. No tutaj A i A1 można akurat stosować sobie naprzemiennie. A ponieważ obwód to jest zawsze czterokrotność odcinka w kwadracie, oto ciąg tych obwodów to będzie L od n równa się 4 razy AN. Ln to będzie inaczej. 4 razy i teraz podstawiamy to, co tutaj nam wyszło.
Czyli wyszedł nam taki ładny ciąg geometryczny określający długości kolejnych obwodów. No to teraz liczymy sobie sumę tych wyrazów. Można sobie wyliczyć z granic, można po prostu skorzystać z tablic wzorów. Wiemy, że S to będzie 4a razy 1 przez 1 odjąć ten iloraz. 4a razy 1, czyli tutaj na górze sobie zapiszmy 1 dodać pierwiastek z 10 przez 4, a dole 1 odjąć pierwiastek z 10 przez 4 razy to, co wpisaliśmy na górze. S to będzie równe 4a razy 1 razy to coś podzielone przez, tutaj mamy wzór po prostu na różnicę kwadratów, odjąć 10 szesnastych. Skoro dzielimy przez ułamek, czyli 6 szesnastych, to sobie zamienimy to dzielenie na mnożenie. Tutaj jest 10 w razie wątpliwości, to znaczy pierwiastek 10. A razy 4 dodać pierwiastek z 10, bo już się skasowała ta czwórka z mianownika, razy 8 trzecich. Czyli mamy coś takiego. 8 razy 4 plus pierwiastek z 10 razy a przez 3. To jest 32 plus 8 pierwiastków z 10 w nawiasie razy a całość dzielona przez 3.